Cześć, zbieram dzisiaj gosari. Gosari to koreańska nazwa orlicy pospolitej, która również występuje w Polsce. Z gosari nazywają również mięsem lasu w Korei. Ma sporo białka. Po obróbce termicznej, po wysuszeniu nadaje się idealnie do wielu potraw i używamy regularnie w domu. W następnej części pokażę, jak przyrządzić tą cudowną roślinę. Inaczej orlica pospolita to po prostu rodzaj paproci. Zbieramy takie mało rozwinięte pastorały, gdzie listki są jeszcze skręcone, zwinięte. One są wtedy bardzo chrupkie, łamią się, pękają. To jest wtedy najlepsza forma do zbierania. Gosari nadaje się do bibimbap, koreańskiej potrawy, do ryżu, jako część sałaty, albo do tenjang jjigae, albo do innych zup, do gulaszy koreańskich, kimchi jjigae czy innych. No, niezastąpiona potrawa. Co roku można zbierać właśnie o tej porze, około 9, 10 do 15 maja. Do zobaczenia wkrótce.